Bandit sześćset z pierwszej generacji, jak widać, zawitał, że to jeszcze istnieje, jeszcze jeździ. No ale takie coś się trafiło. Teoretyczny przebieg czterdzieści sześć tysięcy. I tak powiem szczerze, bardzo ładnie to wygląda ogólnie. Z tym, że motocykl bardzo długo stał gdzieśkolwiek. Eee, no i ma, tam niby pali, ale to jest duży problem z paleniem. Eee, taki standardowy serwisik. Eee, jak to się nazywa? Zaworki, gaźniki, podobno świece nowe, ale tak zamówiłem drugie, ponieważ eee, jak klient go do mnie przywiózł, nie szło silnikiem przekręcić, paliwo poszło z, ze zbiornika przez gaźniki na tłoki, także jest pozalewane wszystko, także świeczki nowe pójdą. Oleju full, tak samo przypuszczam, że jest w oleju też paliwo, tutaj także też wszystko nowe. Wyląduje tutaj, wiadomo, zestaw naprawczy, cały do gaźników. Już nawet mam tam pozamawiane, wszystko po, poprzychodziło. Jakieś tam graty. Tu są zestawy naprawcze do gaźników, filtr powietrza, tam ten nakład uszczelka pod dekiel, tutaj mam jeszcze jakieś tam świeczki, nie świeczki, uszczelki te małe, a jakieś tam inne takie pierdółki, a zestaw naprawczy do kranika jeszcze, bo też skoro, skoro przepuszcza, a nawet na, na motocykl stoi, no to coś jest nie halo. Także trzeba będzie wszystko powymieniać, porobić. No i tyle, a przy okazji się zobaczę, co to jest, to w jakim to stanie. Tak ogólnie naprawdę ładnie wygląda motocykl na pierwszy rzut oka, a co to ten, to się okaże, co i jak. Także ja się biorę za rozbiórkę, trochę trzeba porozbierać tego wszystkiego i zobaczymy co jak. Dobra, trochę porozbierane mam. Nie wiem, czy widać. Myszy wszędzie. Gaźniki w jakim stanie są, no to widać. Że to wszystko, kurczę. Widać, że to motocykl bardzo długo gdzieś stał. No taki jest i tyle. Dlatego go trzeba teraz ożywić. Mam nadzieję, że tu, iż tu przewody nie będą przez myszy zjedzone. To było najgorsze. W takim stanie filtr powietrza. Zabity na równo, zamurowany. Także to chodzić nie miało prawa, ten motocykl. Także co, gaźniki w drobny mak, wstępnie umyć najpierw, w drobny mak je rozebrać, pójdą w myjkę. Poskładamy na całym nowym zestawie. Tak jak mówiłem, ten nowy zestaw do kranika, a w międzyczasie jak będzie to się gaźniki myły, to wyregulujemy zawory, bo tu na śrubach są, także to wszystko trzeba wyregulować, jak Pan, jak Pan Bóg przykazał. Nowe uszczelki wszystkie pozakładać i będzie ok.
No i jak widać, trochę więcej rozebrane. No, właśnie się gaźniki przestały myć i dobrze. Dekolek, wiadomo, kupa silikonu wszędzie, ale chociaż jakiś taki fajny, co łatwo odchodzi, nie trzeba będzie się za dużo namęczyć przy czyszczeniu. Także nie jest jakieś tam tragicznie, ale mniejsze o większe. Zaraz wyregulujemy zawory. Nawet ich tam nie sprawdzam, mniejsze jak są na śruby, to wiadomo. Świece tak, dwie zakopcone strasznie, a dwie po na... Aj, chwyć ostrość. Na lewym cylindrze, na lewych cylindrach zalane paliwem, na prawym właśnie zakopcone. Łańcuch wygląda w porządku, wszystko ładnie. Wałeczki też ładnie wyglądają, także tylko kwestia wyregulowania zaworów. No i tak jak widać, wymyte wszystko strasznie, no bo paliwo było. Także zaraz jeszcze spuścimy to, to wszystko, jestem ciekaw, ile tu będzie tego. Ale zbiornik paliwa był pusty, także pewnie wszystko, co było w zbiorniku, poszło w silnik standardowo. Jak to w tych motocyklach, w tych, w tych starych Suzuki tak bywa. I tyle, ale najpierw zrobię tutaj całą górę, zadeklujemy górę, posprawdzamy wszystko, spuścimy olej, poskładamy gaźniki i tyle, i będzie jakaś próba uruchomienia. O, nawet widać, widać, o, w filtrze powietrza pływa, także też trzeba będzie go zaraz wyjąć stąd, ale to najpierw zrobię ten silnik. Nawet tu jest paliwo. Także to się lało tym kranikiem, tym wszystkim dobrze. Dobrze, że mam całe zestawy naprawcze. Niestety tanio nie będzie, ale trudno, ale ma być dobrze, a nie tanio. Choć właściciel prosił o tanio, ale no niestety nie w tym że wypadku. Musi być dobrze zrobione, bo inaczej znów będzie to samo. No i dobra, zaworki mamy wyregulowane. Tutaj są w tolerancji od zero przecinek dziesięć do zero przecinek piętnaście ssące. Ustawiłem na zero przecinek dwanaście i zero przecinek osiemnaście, zero przecinek dwadzieścia trzy ustawiłem na zero przecinek dwadzieścia, no wszystko w połowie najlepiej. I zasadniczo na pierwszym cylindrze od lewej ciasno było i wydechy na drugim cylindrze też były ciasne. Tak, cała reszta wszystko było w tolerancji, także <clears throat> nie ruszałem. Pora wyczyścić, przedmuchać silnik z tego, bo za każdym razem tutaj tak yy, leje się paliwo z, z komór, jest dobrze zalane, także trzeba go dobrze przedmuchać, przewentylować, poskładać wszystko. I tyle. I będziemy składać silnik do kupy. Tutaj już powkręcamy nowe świeczki, nowe uszczelki, to wszystko trzeba poczyścić ładnie. Ten silikon pościągać, pomyć. Ale jak widać fajnie, tyle dobrego, że to chociaż fajnie schodzi. O. Pomyjemy wszystko i I składamy. Także może jeszcze dzisiaj będzie motocykl ożywiony i wróci do właściciela. A jak widać, dekalek poczyszczony, nowa uszczeleczka wklejona. Niestety trzeba ją wklejać, inaczej się nie utrzyma. Bo nawet fabrycznie są wklejane. Także jest wszystko ok. Tu już wszystko też poczyszczone, półksiężyce posmarowane. Zaraz będę to składał. Teraz pytanie za sto punktów. Ile może wejść oleju do silnika? Powiem tak, tu jest pełno i tam jeszcze jakieś trzy litry. Czyli ponad dziesięć litrów było. Gdzie tutaj, no teoretycznie piszę trzy i trzy. Przy kompleksowym remoncie silnika wchodzi prawie ponad pięć, pięć, pięć i pół litra, jak pamiętam. Wszędzie, także dwukrotność stanu była. Także zresztą widać, że wszystko pozalewane, jak się odkręciłem korek, to po prostu jedna wielka fontanna z tego silnika. No ale tak to jest, tak to bywa przy nich, nie wiem czemu. Już nie pierwszy taki przypadek przy tych bandziorach, nie bandziorach, G S X F-ach, G S X-ach starych, tych olejakach właśnie, jak długo stoją, to puszczają paliwo i tyle, no. Także składamy wszystko, podkręcam, później gaźniczki, świeczki już mam wkręcone, podokręcane, wygodniej trochę bez dekla. No i będziemy odpalać powolutku. Ojej, następne to już od odpalenia pokażę filmik, jak się go odpala. Tak jak widać, prace postępują. Gaźniki poskładane. O, linkę od stary, tylko trzeba jeszcze podpiąć. No ale to jeszcze, jeszcze. Olej już zalany, nowy, świeży. Filterek podpisany. Także też go można zamontować. Raz pozamykamy tutaj wszystko. Podpiąć jeszcze tą lineczkę. I trzeba będzie spróbować uruchomić motocykl. Także posprawdzać wszystko. Jak będzie wszystko ok, to odpalamy. Pod, podepnę wakuometr i pospra-, no, odpali się, jeszcze później sonda się wrzuci, rzuci wydech, posprawdzamy jak to spalanie. Bo na początku to na pewno to będzie kopcić, dymić, to bo był tak zalany, że głowa mała, także <clears throat> nie ma sensu na początku sondy wrzucać, tylko aż później się wygrzeje dobrze. No i dobra. Paliwko podpięte. Nie widać, żeby gdzieśkolwiek coś leciało. Uruchomimy wakuum. Zobaczmy, sprzęgło spięte na trytkę, żeby nie denerwowało przy odpalaniu. Zobaczmy to to.
Żyje! Dobra. Niech się rozgrzeje, bo zaraz zacznie kopcić, pewnie to będzie siwo. Zanim to powypala wszystko i... No. Już zaczyna, tak jak mówiłem. Także niech się wygrzeje dobrze, wy, wy, wypali to i dopiero zrobię mu synchro i wtedy wrzucimy sondę jeszcze i posprawdzam. No i dobra, mamy. Tak to wygląda na zegarku, na wakuometrze. Równiej się nie da. Tak jak widać skacze, tylko nic więcej. Na sondzie tak samo. Można powiedzieć idealnie. Także uh, tak samo na cyferkach, tylko skaczą minimalnie. Także można powiedzieć, że regulacja zakończona. Niech on jeszcze pochodzi, trochę niech się dobrze wygrzeje. Bo jak widać jeszcze minimalnie przykapca, ale to już naprawdę minimalnie. I trzeba będzie wymienić jeszcze uszczelki w kraniku, wszystkie. No motocykl to będzie gotowy do poskładania. No jak widać, motocykl poskładany po jeździe testowej. Chodzi fajnie, jak na bandziorka. Ładnie, równo, naprawdę silniczek rzadko się zdarza już te motocykle, żeby w takim stanie był i tak ładnie chodził. To jest fakt. Ten przebieg jego chyba jak najbardziej jest aktualny. Tak klient twierdzi, że jest pełna dokumentacja na przebieg, możliwe. Zresztą i wygląda ładnie i naprawdę wszystko jak najbardziej ok. Także z mojej strony motocykl skończony. Było widać, pełen serwis silnika został zrobiony. I na tym się moja praca kończy. Także pora dzwonić do właściciela, oddawać motocykl, a ja się biorę za jakieś kolejne projekty i naprawy. Także do zobaczenia, do następnego.